Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Wilczego Szańca. No przejdziemy sobie jeszcze Wilczego Szańca, już mamy nieco na wstępie. No już właściwie dwóch nieco mamy na wstępie, znowu leci muzyka.
We got him. Attack him! Come here, everyone.
Typie, prawie mnie zabiłeś, strzelając w beczki. Tam jeszcze jest kolejny Niemiec. No patrzcie, no się tam schował.
You are under arrest.
Serio, naprawdę więcej was matka nie miała?
We got him.
To już się trochę przerażające staje, że was jest aż tyle w jednym miejscu, no ale dobra. Załatwieni, powaleni. Możemy ruszać dalej, swoją drogą ja sobie grę zapisę, bo to konieczne jest, żeby grę zapisywać. No i ruszamy dalej. Nie wiem, jak długa będzie ta misja, ale obstawiam tak do 15 minut chyba. Tyle nam ta misja zajmie. No, mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy. Bądź co bądź, no to jest ostatni odcinek już na dzisiaj, bo więcej już nie zdążę wam nagrać, więc to jest ostatni na dzisiaj już odcinek. Zaraz pewnie się za mną pojawi dwóch z tyłu, albo i z pięciu nawet.
Attack him!
Oho! Oho, mówiłam! Już się jeden pojawił. Mas w mordę! Ja zapiszę grę. Jak już mówiłam grę, to trzeba zapisywać co 5 sekund. Gdzie? No.
It's him. I saw him.
Go tutaj nie było! Ludzie! Nie no, ani chwili spokoju nie ma. Ej, ale go tutaj nie było. Go tutaj dopiero co nie było, patrzcie. Ja tutaj przychodziłam, nic nie wskazywało na to, że on miałby tutaj się pojawić, ale się pojawił. Ludzie, Niemcy naprawdę się teleportowali na drugiej wojnie światowej. Oni się niespodziewanie teleportowali. Oni wsadzili swoim wrogom nadajniki, na podstawie których mogli namierzać położenie wrogów i się potem do tych wrogów teleportowali z tyłu. To jest potwierdzona teoria, Wilczy Szaniec potwierdza wszystko. No to skubańcy. Niemcy to jednak skubani byli.
We got attack him!
Cwani byli w trakcie drugiej wojny światowej. Co prawda nie byli w stanie celować wyżej, a to nie byli w stanie niżej celować, tak żeby trafić osobę kucającą, no ale jednak fakt faktem potrafili się teleportować i potrafili zaskoczyć wroga z tyłu.
Come here quick.
Gdzie? A tutaj jesteście. Tak, zabij kolegę, to jest, zabij kolegę. Niemcy również oczywiście byli na tyle sprytni, że zabijali swoich kolegów, no ale jednak trzeba im oddać to, że byli w stanie się teleportować za wrogiem albo przy wrogu.
Colonel, don't move.
I'll kill the bastard.
Dobra, kończymy tą farsę. Mieli cię zabić mnie, a to ja was zabiłam. Coś wam ta misja zabicia mnie nie wysła. Chciałabym jakąś apteczkę. Coś czuję, że za chwilę za mną się pojawi kolejny. Tak to przesuwam.
Open fire!
Weź mnie tak nie stras, pewnie za chwilę za mną będzie kolejny. No albo z tej strony przyjdzie kolejny. Ja pierdzielę, skąd oni się biorą? Uwielbiam ten dźwięk rozwalania skrzyń. Jak on jest piękny. Rozwalę radio. Żeby Hitler znowu nie przemawiał. O, dźwignia. Zaraz użyjemy dźwigni. Słyszeliście te dźwięki? No chyba nie. Tam chyba to... Tak, tam chyba Niemcy torturują kogoś. W tym pomieszczeniu konkretnie. No ale dobra, nie możemy niestety pomóc. Ale tam Niemcy kogoś ewidentnie torturują. Dobra, idziemy dalej. Zapis gry. I ruszamy. No ale chwila, tu byłam. Źle posłam. Posłam w złe miejsce posłam. Dobra, to gdzie idziemy? Tędy chyba. Idziemy tędy. Chyba te drzwi otwarte? Nie.
Come here quick. I saw him.
Chyba te drzwi otwarłam.
Go on, come out.
Nie no serio? Ilu was jeszcze będzie?
Give up! You're surrounded.
O, znowu niemiecka muzyka. Znowu niemieckie rytmy. Nie ma niemieckich rytmów.
Colonel, put away your weapon.
Mówiłeś coś? Bo ja powiedziałam, że księżniczka Lina jest piękna. O, amunicja do psa. W sumie... O, snajperkę podniosłam. Ale snajperka to mi się raczej nie przyda. Po co mi snajperka? Jak mam kuchniaka. To jest wejście na górę. No chciałabym tam wejść.
Aha. Aha, to wejście jest... Dobra, nie wiem po co w ogóle jest to wejście, skoro nie da się przejść dalej. Bez sensu. Dobra, chyba to bramę muszę otworzyć. Są apteczki. Dobra, gdzieś się musimy dalej dostać. Teraz pytanie gdzie? To tam są drzwi otwarte, czyli tutaj. O. Dobra, chyba to miałem wziąć. Rozwaliłam czajnik i możemy ruszać dalej. Zaraz pewnie znowu przyjdą Niemcy. Ja już zapisuję grę. Czekamy na nalot Niemców. O, drzwi są otwarte. Dobra.
Come here. What are you waiting?
Oj, chyba wam przerwałam ucztę.
Open fire!
Gdzie? A, tutaj. Tutaj jesteś. Mam dla ciebie prezent w postaci kopniaka. Wow, wow! Weź mnie nie stras! Nie stras, bo się zestras! Znowu zapiszę grę. Tak trzeba zapisywać nałogowo akurat. Dobra, to przejdziemy się tutaj. Trzeba Niemcom rozwalić kufle i te inne rzeczy. No i możemy ruszać dalej. Widzę, że nigdzie nie przejdę. Musimy tam zajść oknem. No najwyraźniej.
Hands up!
No dobrze, to się w porę zarytowałem. Wiecie, Niemcy naprawdę moglibyście robić lepsze zasadzki z tyłu, gdybyście nic nie mówili. To taka porada ode mnie. Dobra, skoczyłam na dół. Mamy dźwignię. Okej. Amunicja, dobra, czekajcie. W tym miejscu zakończymy odcinek, a więc dlaczego? Dlatego, ponieważ gdy przekroczymy te drzwi, to będzie koniec misji, ale potem od razu będzie rozpocząć kolejnej misji i ta misja będzie się rozpoczynać. Uwaga, uwaga, od cutscenki przerywnikowej, tak w Wilczym Szańcu jest cutscenka przerywnikowa. Dlatego rozpoczniemy sobie w tym miejscu kolejny odcinek, no i też przy okazji w kolejnym odcinku wykonamy kolejną misję, a na chwilę obecną ja sobie w tym miejscu zapiszę grę.
No i będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. To jest ostatni odcinek na dzisiaj, bo już nic więcej nie dam rady wam nagrać, no ale no myślę, że dzisiaj tak wam sporo ponagrywałem, 7 odcinków nagrałem, więc jest to jakiś ogólnie wynik. Jutro nie wiem, jak będzie jutro z filmami. Jutro mi się wydaje, że może nic się nie pojawić. Ale w niedzielę postaram się tam namówić moją mamę, żeby gdzieś poszła na godzinę, to wtedy to coś nagram. No nagram następnie The Classic of Frankston. A co do dalszych dni, no to zobaczymy. Może być tak, że w kolejnych tygodniach też będę miał więcej czasu, to wtedy też dalej będę nagrywać więcej niż jeden film dziennie. No ale to zobaczymy, jak będzie. Na chwilę obecną na końcu to będzie na tyle. Bywajcie.